Halo, halo ludzie, hipisi, hipsterzy i kosmici, mówi do was Knur Konesur i mamy dzisiaj zwieńczenia całej serii whisky z destylarni Arran w postaci whisky Machrie Moor Fingal's Cut Sherry Cask. W takiej kolejności to zrobiłem, ponieważ mam dwie różne whisky Fingal's Cut i ta leżakowana w beczkach po sherry, czy też finiszowana w beczkach po sherry, to jest bardziej poprawne stwierdzenie, jest mocniejsza. <laughs> To jest akurat CS, w przeciwieństwie do tego Fingal's Cut'a Quarter Cask, który był w poprzednim odcinku, który miał 46%. Tutaj mamy 54,4% alkoholu. Nie mamy filtracji na zimno, oczywiście nie mamy dodanych barwników, także zobaczcie, jak bardzo aktywne prawdopodobnie są te beczki, ponieważ ten kolor jest dosyć diabelsko ciemny jednak. Bez dodanych barwników, bez filtracji na zimno i mocy beczki. W Wielkiej Brytanii 60 funtów za taką przyjemność, w Polsce, tak samo jak w przypadku poprzedniego Fingal's Cut, niedostępna. W Wielkiej Brytanii zresztą też poza samą stroną destylarni i samą destylarnią Visitors Center i ich sklepem na miejscu, też za bardzo whisky niedostępna. Fingal's Cut Sherry Cask. Fingal's Cut, jak już wiemy, jest daniną dla Fingala, czyli olbrzyma wojownika, który sobie żył na torfowisku Machrie Moor. Przynajmniej tak niesie legenda stara celtycka legenda. 8 lat, około 8 lat leżakowania w beczkach po bourbonie. Tutaj nie jest oficjalnie powiedziane, czy to jest bourbon z Buffalo Trace, ale prawdopodobnie jest to bourbon z Buffalo Trace. Potem między 6 a 12 miesięcy w beczkach po Oloroso Sherry. Także leżakowanie dosyć krótkie, prawdopodobnie w bardzo, bardzo świeżych beczkach, bardzo intensywnie oddających z siebie kolor, bo tak jak mówiłem, no tutaj jest Aberlour A'bunadh praktycznie, jeżeli chodzi o kolor. Trudno jest cokolwiek więcej powiedzieć na temat samej tej whisky, tak samo jak i zresztą w poprzednim odcinku. Tutaj będę mówił, że szkoda, że ta whisky nie jest sprzedawana na szerszą skalę i szkoda, że to jest edycja jakoś bardzo limitowana. Prawdopodobnie do momentu, w którym destylarnia Lagg będzie mogła produkować coś podobnego. To w tej chwili na zlecenie destylarni Lagg, destylarnia w Lochranzie produkuje tą whisky i oficjalnie jest powiedziane na butelce, że to jest whisky wydestylowana, leżakowana i zabutelkowana przez Isle of Arran Distillers, więc nawet nie jest powiedziane oficjalnie, w której destylarni. No ale wiadomo, w której destylarni jest to oficjalnie wyprodukowane. Jest to wyprodukowane w Lochranzie, ponieważ Lagg jeszcze nie może sprzedawać swojej whisky oficjalnie. Może sprzedawać swojego New Make'a i swojego New Make'a faktycznie sprzedają w sklepie, w destylarni, chociaż widziałem na jakichś online'owych stronach w Wielkiej Brytanii też już się zaczął ten New Make pojawiać, więc może jest jakaś szansa na to, że trochę się ten temat rozkręci. Ale To tyle moich dywagacji. Trzeba zobaczyć, co będzie na nosie. Na nosie ciemna czekolada w takiej śliwkowej zalewie. Trochę taka śliwkowa zalewa, która kojarzy się z szynkami nadziewanymi śliwkami. Jest creme brulee, są te pomarańcze, ale takie mocno kandyzowane. Jest jakiś kandyzowany grapefruit, jest toffee, jest ta krówka, jest to taki creme brulee, ale są też borówki i jakieś takie owoce w tym stylu. Trochę jest tak, że ta dymność i taka śliwkowa dżemowość przykrywa wszystko inne, co się tutaj dzieje. Także bez zagłębiania się jakoś specjalnie mocno bardziej w aromaty, zobaczymy, co będzie na samym języku. Slancie. I 54% i pół praktycznie. To też dosyć odważnie. Dobra, dzieje się. Dzieje się. Dymność dosyć mocno atakuje na początku. Nie jest ona jakoś specjalnie mocna i przytłaczająca. Wydaje mi się, że tutaj mamy ciągle do czynienia z dymnością na poziomie około 20 ppm, tak jak było w Fingal's Cut z Quarter Casków. Ale na dzień dobry ona brzmi dosyć mocno. Brzmi też bardzo mocno słodycz. Więc mamy jakąś taką ciemną, wędzoną czekoladę nadziewaną jakimiś malinami albo czereśniami. Mamy te kandyzowane pomarańcze, mamy te kandyzowane grejpfruty, mamy tofi, mamy krówki. Jest taki, ten dym jest taki obtaczający język, jakby trochę obmoczyć, obtoczyć jabłka w popiole i potem jeść takie soczyste jabłko z ognia obtoczone w popiole. Mamy figi, zdecydowanie, mamy daktyle, zdecydowanie, mamy rodzynki, mamy jakąś taką delikatną, winną wytrawność, ale ta wytrawność nie jest tutaj jakoś specjalnie mocna, ta taninowość z beczek też nie wychodzi jakoś specjalnie mocno naprzód. Są te jabłka, są to jakieś takie antonówkowe jabłka, jest znowu ta miętowość, taka odświeżająca mięta pieprzowa, trochę kojarząca się z pastą do zębów zresztą, albo z jakimiś gumami do żucia miętowymi, czymś w tym stylu. Ale znowu tak, jest sól, są algi, znowu nie ma tej medyczności, która kojarzyłaby się z Ardbegiem, bardzo mocno z Laphroaigiem zresztą. Choć może troszeczkę jodyny i czegoś takiego odkażającego tutaj jednak jest. Zresztą w tym Fingal's Cut z Quarter Casków też trochę było takiej bardzo delikatnej jodyny.
Wydaje mi się, że tutaj ta dymność trochę mniej współgra z owocami niż w Quarter Casku. Mamy znowu coś, co teoretycznie powinno być bardzo mocno w takim kierunku, który mi się podoba, czyli wpływ z beczek po sherry, ale w mocno dymnej whisky, czyli rzeczy w stylu Ardbeg Uigeadail, czyli rzeczy w stylu Port Charlotte z tych edycji limitowanych. Ale wydaje mi się, że w Port Charlotte jest dużo czystsze. Jest dymność, ale nie czuć na języku takiego okopcenia i nie czuć na języku takiego oczadzenia, powiedzmy, tego popiołu. Gdzie znowu w Ardbegu Uigeadail ja bardzo dobrze zdaję sobie sprawę z tego, że pewnie miałem wadliwy batch, którego próbowałem. W Ardbegu znowu była taka cementowość, taki tynk, który był nieprzyjemny i który mi trochę zabijał przyjemność z tego wszystkiego, wszystkiego innego, co się działo w tej whisky. Tak jak mówię, Port Charlotte jest bardzo czysta, bardzo klarowna. Nie pamiętam w tym momencie, jak Kilchoman Sanaig by stał w tym porównaniu. Może Kilchomanowi Sanaig by było bliżej do tego Arrana tutaj. Wszystko tutaj jest takie brudne i okopcone. Jest takie faktycznie jak z ogniska, mimo że ta dymność nie jest taka typowo drzewna, drewniana, ogniskowa. Ta dymność jest tutaj dużo bardziej torfowa, ale czuć taką gęstą popielastość i dymność oblepiającą język i gdzieś w tym wszystkim jest słodycz z tych wszystkich owoców, które tutaj są. Także z jednej strony fajna whisky, ale trochę dziwna, trochę mam co do niej inne pretensje niż mam do Ardbega Uigeadail i niż mam do niektórych z tych limitowanych edycji Port Charlotte, gdzie tam trochę mniej czuć te owoce, bo tutaj te owoce czuć dużo bardziej, ale ona jest taka bardziej, jest taka mniej gładka, jest mniej wydaje mi się, może nie tyle mniej ułożona, bo ułożenie tutaj jakieś jest i to wszystko działa, ale to jak bardzo język jest pokryty sadzą, jest tutaj nie do przejścia. Wydaje mi się, że podoba mi się, że język pokryty sadzą podoba mi się bardziej niż język pokryty tynkiem, ale brakuje mi tutaj takiej klarowności, takiej czystości tych smaków, które są w niektórych Port Charlotte'ach właśnie. No ale tak wiecie, no, jest na rynku tyle różnych wersji whisky i jest możliwość dostania czegoś pod gusta bardzo wielu ludzi, prawda? Także może to jest akurat whisky, która będzie w czyjeś gusta trafiła dużo bardziej niż w moje. Ja osobiście z tych dwóch dymnych Fingal Scottów bym sobie wziął, bym chętnie kupił całą butelkę tego quarter caskowego niż tego, ale ten też gra, tylko po prostu jest on inaczej zbalansowany, inaczej sprofilowany niż wszystkie te inne dymne, ciężkie Ciężko dymne i ciężko sherry whisky, których próbowałem jak dotąd. Ale tak czy inaczej, broni się i jest to całkiem fajna whisky. Po prostu jej złożenie jest trochę inne, niż ja bym chciał, żebym się mógł nią zachwycać. Tak czy inaczej, to tyle, co miałem dla Was na dzisiaj. Tym odcinkiem kończymy 10-odcinkową serię whisky, serię filmów o whisky z destylarni Arran. Dosyć mocną petardą w CS-ie. I to chyba tyle. Zobaczymy, co będzie w następnej serii, ale to jeszcze nie wiem, jeszcze tego nie mam zaplanowanego. Także drugi raz. To tyle, co miałem dla Was na dzisiaj. Pozdrawiam. Mówił do Was Knur Konesur.